My słuchajcie, tutaj już się zaczęła klepa i widzę, że Macioch jest sam nadal na serwerze. A! Oberwałem i to mocno, dobra, stary, ja muszę tutaj ewidentnie kontratakować, bo gość ewidentnie nas tutaj atakuje mocno.
Masz mordo łap? Okej.
Dobra, wow. Ja chyba w ogóle strzelam strzałami na tutaj skok. Ej, to nie jest najlepszy pomysł.
A czemu w ogóle na skok, stary? Wyjaśnij mi to, czemu na skok?
<laughs> Abra mi ogółem, słuchaj, była taka sytuacja, że Abra poszedł właśnie, no żeby wiesz, udowodnić, że on przynależy do gangu USA. Poszedł ogarnąć kilka poteczek, no i ogarnął mi właśnie od razu jakieś strzały.
Ej, weź mnie strzel.
No dobra, mogę strzelić, patrz. Będziesz mieć hop. I zrób hop.
To jest najbardziej bezsensowna strzała, jaka istnieje.
Wiem! On to celowo zrobił, ja to wiem, że on to zrobił celowo, ale...
Walnął perłę do nas.
Gdzie rzucił? Dobra, dobra, dobra.
Tutaj jest.
Czy gość naprawdę <laughs> gościa porąbało? On chce na nas dwóch walczyć samemu? Ej, no to jest głupie, nawet stary, ja się starałem nie walczyć samemu, gdy walczyłem przeciwko Abrze i Maciochowi.
Macioch.
Co najlepsze, wygrałem w ogóle tą walkę.
Ale on tylko z łuku nawala. Wiem.
Więc dobra, lecimy oczywiście.
Pisali w gazecie.
Dobra, ej nie, dobra, to będzie takie chamskie, gdy ja będę bić go z łuku. Myślę, że siekiera albo kilof. Kilof jest tutaj taki totalnie uczciwy, myślę.
Tak, chwila będzie uczciwy.
Okej, dobra, hop, hop. Widzę, że tu Macioch to od razu, wiesz, z mieczykiem. Nie, no, nie rób sobie jaj, że on ucieka przed Agentixem, który w tym momencie używa kilofa, no. Ej, stary, ale...
Stary, on jest tak nieporadny, widzisz go?
Ty, a może nawalajmy go tak tylko Ej, ale ktoś musi z siekierki go uderzyć, o.
Po prostu go z łuku walmy, no. O.
Więc dobra.
O.
Ja jestem za tym, żebyś ty tam pobiegł, masz siekierkę, a ja będę go z łuku go właśnie tutaj nawalał.
On już ora. O, dziękuję. Dobra, to ja będę mu niszczył tarczę, a ty go nawalaj z łuku.
Dobra, to jest świetny plan. Ty, <laughs> on ma internet, o kurde, o kurde.
No! Gang braci mieszka w lesie.
<laughs> No,
<laughs>
no możliwe. Więc tak, stary, ale tutaj po prostu gościa laguje, zobaczcie. Hop, hop. Ty, ja nawet go... Mi jest nawet ciężko go bić, tak szczerze, bo po prostu go zlagowało, ale dobra. Stary, czy ty uważasz, że taka walka ma jakikolwiek sens? Bo dla mnie to jest...
Tak, tak, bo mu niszczymy zbroję.
Ty, ale on musi mieć tragedię. Dobra, to dawaj może go po prostu z łapki nawalamy, niszczymy zbrojkę.
Tak, dawaj, tak zróbmy.
Dobra. Ej, ale to byłoby przykre, gdybyśmy go w sumie z łapki rozwalili. Tylko pamiętaj, teraz nie liczy się to, czy zabierzesz mu HP, tylko ile razy uderzysz, co nie?
Tak, dokładnie, dokładnie.
Więc nawalasz z tej łapki, jakbyś po prostu...
Wal w niego w ogóle perłami, nie?
Ty, <laughs> to chyba serwer laguje, a nie Maciocha, więc tutaj zwracam honor.
No. No bo gang braci zepsuł serwer, bo to gang braci.
No oczywiście, więc wiesz, stary, ja tutaj wbijam. Przed chwilą widziałem, jak się przeteleportowałeś, więc...
Stary, ja non-stop walę perły w niego, żeby, wiesz, non-stop mu walić damage'a, co nie? Bez przerwy mu wali damage'a, bez przerwy, cały czas.
Dobra. <laughs> Jakby to jest takie... Wow! Ty, on mi zniknął! No jaki magik! On przeszedł przez bloki w tym momencie. Ej.
Próbuję tam zamurować wejście, ale mu się nie udało.
O, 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 o. Ty, on chyba chce naprawić tą zbroję.
Tak? Nie, nie wolno tak, nie wolno tak, nie wolno.
Typie, typie!
Nie wolno tak, nie wolno.
Dobra, hop, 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 hop.
<laughs> Ale jak nawalam, stary, to jest takie dobre.
Dobra, stary, z łuku go nawalaj, bo zobaczymy, czy jak kogoś wyjaśni z łuku, to jest napisane, że wiesz, bo ziomki, słuchajcie, jeżeli wyjaśnicie kogoś z łuku, tak o, w niego strzelając, to napiszę wam, że zastrzeliliście go, ale jeżeli go wyjaśnicie z łuku, po prostu go bijąc w ten sposób, to co wam napiszę?
Skoczy.
To jest ciekawe, więc tak, dobra, hop, hop, dobra, wbijam.
Skaczemy i go bijemy znowu. Żeby jego zbrojka, stary, była największym trupem ever, okej, kumasz.
Oj, oj, ewidentnie, dobra. Przerzucam tutaj nawet strzałę nad tobą i gościu, lecimy. Bum.
Ale on jest walony z tej perły, naprawdę, stary.
Stary, my przez cały odcinek po prostu go gonimy i nawalamy z łapki, a on ucieka.
Naprawdę.
To jest...
On ucieka! Czemu on nas nie wyjaśni w tym momencie? To jest takie proste.
Stary, jakby on miał taką okazję, żeby nas wyjaśnić kilkaset już, bo normalnie tutaj nie no, dobra, <laughs> nie wiem ani razu.
Nie no, Abra jeszcze tak, ale Macioch?
<laughs> Nie no, stary, nawet myślę, że Abra nie, bo słuchaj, ja walcząc 2 versus 1 wyjaśniłem Abrę. Po prostu gość spadł lekko z wysokości, ja go dobiłem jeszcze 5 razy z łuku, ale to przeze mnie spadł z tej wysokości, więc no, <laughs> no chyba...
No z twojej winy to było.
Więc tak, hop, oj, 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 tutaj Macioch ewidentnie ucieka. Ty stary, ja mam 32 obsa, co gdyby go jakoś jakkolwiek zamurować?
Zróbmy to, stary, teraz go biję.
Co ty myślisz?
Okej, skarpetka w ogóle.
Stary, słuchaj mnie, teraz słuchaj bardzo uważnie, robimy akcję mumifikację.
No. Okej.
Hop. A, nie!
Hop! O nie!
No nie, spadłem!
Jestem tu! Jestem tu.
Elvisoo chyba mi trochę nie pykło. Ty gdzie?
Wiem.
Aha. Co ja zrobiłem? O nie! Nie! <laughs> Dlaczego mi ta perełka tak spadła głupio? No najgorzej, ja chcę tylko o, tak pyk tu zrobić. O, ostatnia perełka, proszę, żebym... Okej, dobra, chociaż jestem na murze, więc tak, stary, mam 32 obsa, ja chcę zamurować Maciocha.
Ja tu jest stary, tylko robię bekę sobie po prostu jebnę chwilę. Zabiję, stary, teraz, bo ja teraz udaję, że mam całego laga, co nie?
Dobra, dobra, dobra.
Dawaj, stary, udaję, że oram w ogóle, więc wiesz. On teraz tutaj, wiesz, myśli, że ma jakieś szanse.
Okej, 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 okej. Ty, gdzie to jest?
Jestem, stary, wyżej, po prostu, na balkonie jestem, stary, na balkonie jestem.
Tam najwyżej?
Nie, niżej, niżej.
No to ja tam musiałem być.
Pierwsze piętro, balkonik.
Dobra, wchodzę tutaj jeden. No kurde, gościu, dawaj, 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 dawaj. Nie mogę tu wejść. Okej, chyba gość się zorientował, że tu jestem. Siemano.
Stary, stary.
Siemano, okej, dobra, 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 dobra.
Ja teraz udaję, że mam mało AP. Dobra, okej, teraz, stary, teraz, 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 muruj go, muruj go, muruj, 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 muruj go, muruj, muruj, muruj!
Ej. Dobra, stary, lecę z drugiej strony, lecę z drugiej strony. Okej, dobra, dobra. Ej, nie, on tu ma ucieczkę jeszcze, stary, musimy zrobić, żeby nie...
O nie, to bardzo nieładnie, Macioch.
Nie miał ucieczki, dobra. Trzeba go jakoś tu zamurować. Tu ma wejście zamurowane z jednej strony. Teraz muruję tutaj szybko te właśnie miejsca. Ja teraz muszę to trochę, wiesz, przyjąć damage'a.
A ja go tu biję, stary, żeby wiesz, żeby był zorientowany. Okej, uważaj, bo zaraz wyjdzie, uważaj, zaraz wyjdzie.
Dobra. No nie!
Zamurował mnie.
Dobra, stary, słuchaj, znalazłem, gdzie on jest.
Macioszek, mam obsa już stary, mam obsa.
No i dobra, stary, ja mam teraz po prostu wszystkie rzeczy. Ty też widzę, że tutaj masz obsa. Musimy... Kurde, nie!
Teraz, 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 stary, teraz.
Stary, dawaj.
Mamy go! Zabrałem go, stary, zabrałem go!
Masz go, masz go, dobra.
Mam go! Od dołu, od dołu teraz murujemy, wszędzie ops od dołu, wszędzie ops!
Dobra, poczekaj, od dołu, od dołu, od dołu, od dołu, od dołu.
Okej, nie ucieknie! Ucieka, ucieka, ucieka! Skubaniec, skubaniec!
Stary, nie daj mu, nie daj mu. No, dobra, gonimy go, musimy go zamurować.
Już tak było opsie.
O, idealne miejsce, stary, stary, dawaj, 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 dawaj. Ja go tu będę trzymał, ja go tu trzymam. Musisz murować.
Jest! Mamy go! Mamy go, mamy go, stary, mamy go!
<laughs> Mamy to, dobra, robimy teraz kulkę, szybko, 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 szybko.
Udało nam się, udało nam się!
Ja lecę na drugą stronę muru i też tam zamuruję.
Dobrze jest.
<laughs> Ej, ale to jest mocne, co on teraz zrobi?
Walę mu TNT jedno, mordo, czemu nie?
Dobra, poczekaj, dawaj, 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 będzie zabawnie.
Uuu! Uuu!
<laughs> Myślisz, że on stąd ucieknie teraz?
<laughs> Drugie TNT leci, uuu!
Dawaj, stary, ja chcę to widzieć, poczekaj chwilę na mnie. Chcę zobaczyć, jak to...
Spoko, mam go sporo, więc jak chcesz, nie?
Dobra, dobra, <laughs> ale ja mu tu murek zrobiłem. Ej, gość nie ma teraz kompletnie żadnych szans na ucieczkę.
Uwaga, TNT leci!
Dobra, dobra, okej, elvisoo.
Uuu! Uuu! Ha! Bo on teraz się chciał od dołu wykopać, to tam było TNT, więc zwiał.
Daj TNT-ka, daj TNT-ka, elvisoo.
Łap, stary, jak chcesz, masz, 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 masz.
Dobra, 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 ej, a tutaj muszę wziąć i chociaż trzy. No i dobra, jednego odpalamy, odsuń się, odsuń się, bo wybuch będzie.
Co jednego, mordo!
No, co jest, wyjaśnisz go, stary.
Mordo, co takiego?
Wow, wow.
Wow. Ej, zwiał, zwiał!
Stary, gdzie on zawiał?
Kuba nie zwiał.
Ej, on drugą stroną zwiał. Mówię ci, że trzeba tam dać więcej.
No.
Kurde, dobra, gdzie jest gość?
I tak mocno wyszło.
Ej, ale i tak było to mocne. Udało nam się go uwięzić. Może teraz pomyślmy jeszcze, jak go można byłoby tu śmiesznie strollować, bo mam jeszcze dwa TNT, z tym za dużo nie zrobię, ale coś się, mamy jeszcze do tego tutaj 21 obsa, co, bądź co bądź, 21 obsa, duża liczba, więc można to na pewno jakoś wykorzystać, tylko spierwie muszę odnaleźć tutaj jakiś sposób, jak to zrobić, więc tak.
No. Albo w ogóle maciocha.
Więc dobra, stary, poszukiwania Maciocha, teraz akcja szukamy Maciocha, on na pewno gdzieś tutaj w okolicy jest.
Siadaj!
Gdzie ty jesteś? On wódca, ale on...
Daj! Taksi, taksi, taksi.
Dobra, taksi, poproszę, no nie wiem, na centralny, o, na centralny.
Gdzie będzie kurs? 15 złotych.
Nie, no panie, ja stąd wychodzę.
<laughs>
Dobra, co za złodziejstwo na tym centralnym. Więc tak, uciekam oczywiście tędy i gdzie tutaj jest Macioch? To jest... Widziałem strzałę.
Tak?
To była twoja strzała, czy nie?
Nie.
Okej, dobra, jestem pewny, że gość musi być u góry. Jestem wręcz tego pewny. Więc tak, ja teraz biorę sobie jedną potkę, drugą potkę, trzecią potkę.
Dziękuję, mordeczko.
No i mogę wbijać, bo z tymi potkami jestem po prostu niezabijalny.
No i teraz to lecimy.
Mnie się nie da z tym wyjaśnić, myślę już, więc tak. Ja wbijam to oczywiście do góry, jak najprędzej, więc hop, hop.
Widzę jego nick, widzę jego nick i zaczyna się bać w ogóle, stary.
Stary, masz jakieś perełki?
Mam 4.
No to potrzebuję dwóch.
Okej.
Więc tak, wbijam sobie.
Tu wyjdź. Łap, raz, dwa.
Dobra, wychodzę. Okej, dobra, hop, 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 szybko. I wbijamy na...
Znowu mi zniknął, stary. Lecę zaraz na maksa wysoko po prostu.
Dobra, ja też lecę na maksa.
Tu go nie ma. On był jakoś niżej, stary. Myślę, że był jakoś w tej okolicy, wiesz?
Tak.
Gdzie tak plus minus?
Tu gdzieś był jego nick, stary. Myślę, że w ogóle jest on na tym piętrze, który jest zamurowany.
Ty, a co gdybyśmy wbili do jego bazy i sobie ją tak, o, przejmujemy?
Nie wiem, stary, bo on tu chyba jest w tej bazie, wiesz?
Stary, ja myślę, że my możemy przejąć jego tą bazę u góry. Ja myślę, że to super pomysł, więc tak, ja teraz idę.
No w sumie.
No i możesz...
Widzę go, stary, jest w tubie. Jest w tubie.
W jakiej tubie?
Naszej, wodnej.
Dobra, to pokaż mu, że idziemy do jego bazy i sobie ją od tak przejmiemy, co nie? On...
Pokazuję mu.
Dobra, dobra. Ja teraz rzucam perełkę. No i ziomki, wbijamy tam do środka i tak dla beczki, oczywiście ja tam no, nie potrzebuję tej bazy, no, ale przejrzyjmy sobie, co tutaj jest chociaż, okej.
Za brzydka jest.
Taka szybka tutaj rewizja, czy tutaj czegoś goście specjalnie nie knują, czy może Abra też czegoś nam nie wyniósł, bo słuchaj, no skoro on widział naszą tajną bazę, to wiesz, to ja wolę sprawdzić, bo może po prostu odzyskam moje rzeczy, tak, no chyba no, są moje, no to są moje.
No w sumie, stary, to wiesz, wszystko możliwe. U nich. No jak pewnie tu mam nawala z łuku, to trudno tu w ogóle wbić, mordeczko.
Dobra, nie, wiesz co, ja lecę tutaj do góry, nawet ty nie musisz, tutaj po prostu go przyciągnij, żeby wiesz, nie sprawiał kłopotów, że wbiję do ich magazynu czy coś. Ja tu sobie wbijam totalnym chillem, okej. Oj, tam będzie trochę czasu, to... Uff. Wow, nie mam klocków, mam tylko te dwa TNT-ki i gdybym teraz tego nie użył dobrze, tej perełki, to bym spadł, więc ja tutaj lecę do góry. No i zobaczmy, zobaczmy, tutaj powinno być w sumie ciekawie, jak wbiję, więc ja oczywiście niszczę sobie ten blok tutaj obsydianu, okej. W miarę szybko tu idzie.
Ja tu starego przytrzymuję. Dobrze mi idzie.
Dobra, trzymaj go jak tam najbardziej, bo stary, ja teraz wbijam właśnie do tego miejsca, gdzie tutaj była ich baza. No i proszę, co wy tutaj koledzy, drodzy i koleżanki macie? Uuu, ile jedzonka, ale my mamy więcej.
Weź mi trochę, bo ja głodny jestem. <laughs>
Nie no, Elvisoo, perełki, kurde. Dobra, od dwóch perełek nikt nie zginie, a ja się tutaj przywłaszczę.
No jak mam ich aż tyle.
I tak pewnie Abra nam...
On powoli wbija do bazy w ogóle. On powoli wbija do bazy podniebnej.
O, do podziemnej?
Podniebnej.
A, dobra, bo już się zdziwiłem, że o czymś nie wiem, dobra. Ty, ale się zdziwi chyba kolega, jak ja tam... Ty, co gdyby... Dobra, rzucę mu jedną ich własną potkę, bo słuchajcie, ja tutaj wiem, że zaraz hejt poleci. <laughs> Agentix nie kradnie im potek. Ziomki, jak ja wiem, ile rzeczy Abra nam ukradł, i ja nie powiedziałem nawet słowa, to oni pewnie zaraz będzie łe, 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 ukradli potki. No ja wiem, że tutaj tacy hejterzy lubią wbijać. Więc tak, gdzie jest tutaj Macioch? Widzisz go gdzieś, gdziekolwiek?
Ale mu teraz
Elvisoo, Gamoniu, shift!
Stary, nie wiem.
Shift! Shift! On ma nie wiedzieć.
Okej, ale nie wiem, czy wiesz w ogóle, ale tu jest, stary, jedna wielka tykająca bomba.
Jak to jedna wielka tyka?
No zniszcz sobie pod ich magazynem losowy blok w podłodze.
Losowy blok.
Półtorej staka TNT pod całym magazynem położyłem.
Elvisoo, ty chcesz im cały <laughs> magazyn wysadzić.
No jak będzie trzeba, to wiesz, trzeba będzie.
No dobra, o kurde, dobra, tylko weź wymień ten blok na taki kwarcowy.
<laughs> Tu mieli kwarc.
Dobra. A nie, ja mam jednak, dobra.
Okej.
Myślałem, że nie mam.
Stary, czy teraz pytanko, czy my to aktywujemy?
Nie, no to... Patrz, patrz, patrz. A, myślałem, że to wbija, ale to był jakiś zombiak.
Ej, stary, schowaj się w ogóle, bo jak on tu wbije, to wiesz, po prostu niego będzie nawalić z łuku.
Stary, na dachu jesteś najmniej widoczny.
No.
Ja jestem teraz za skrzynką na F5 w magazynie.
Dobra, ja jestem tu na dachu i obserwuję, bo ja po prostu chcę widzieć, czy on tutaj nie wbija. On widzę, że tam jakiś zombiak szybciej wbija od niego, więc to mnie trochę martwi, że jednak tutaj nie ma żadnego widoku, żeby Maciek tu był.
Czekaj.
Ty, a tutaj jeszcze inny zombiak z drugiej strony, kurde.
Głupi zombiak.
Dobra, cyk, cyk. I czy on... Ej, bo on może też tamtędy wbić w sumie faktycznie. Dobra, przejdę może o tutaj bardziej się schowam.
Zobaczymy.
O, kogo my tu mamy? Cześć Macioch.
Gdzie?
Ej, ale on... Ale ja tu wbijałem z dobrymi intencjami.
Macioszek!
Ty, ale czemu on mnie bije?
Macioszek!
Stary, powiedz mi.
Nie wiem, a mnie też w ogóle bije.
Nie bij go, nie bij go, nie bij!
Ja nie mam tarczy.
Powiedzieć, nie bij, nie bij, nie bij!
No dobrze, ale nie mam tarczy.
Elvisoo, ale dlaczego on ciebie bije? A to jest takie niemiłe.
Nie wiem. On nie jest koleżeński w ogóle.
No, ej, no naprawdę? Macioch.
Naprawdę, Macioch?
No serio, ja chciałem tylko mu zrobić miłego pranka, a on mnie zrzucił.
Pogadać.
Nie no, to jest mega niemiłe.
Bardzo niekoleżeński.
Jakby stary, ja tam wbijam z powrotem oczywiście, żeby nie było. Wezmę sobie teraz też...
Zniszczyłem mu respa za karę.
O, no i proszę, taka postawa to mi się bardzo podoba, Elvisoo. Więc tak, ja wbijam tutaj sobie jeszcze tak bardziej do boczku, okej, hop. I jak ja mam tam na górę wbić, tak teraz powiem, okej, rzućmy tu perełkę.
O domu może tabliczkę.
No nie, creeper, serio?
Czemu mnie bijesz? Przecież to nie koleżeńskie.
O, dobry pomysł.
Zobaczymy, co mi napisze.
Ej, Elvisoo, jest szansa, żebyś jakoś wyrzucił mi z tak jakichkolwiek bloków, bo nie mam jak wbić na górę, a potrzebuję.
A mogę.
Dobra, więc tam na dół wyrzuć, na tą płytę.
Znaczy... Czekaj, tylko muszę wysiąść z magazynu szybko, zanim mi...
Dobra. Okej, stary, wbijam tu, rzucam potkę.
Okej.
<laughs> Zrzuciłem. Ty, on chyba... On, czy, stary, czy on...
Skarpetka w ogóle. Bije mnie!
Dobra, wziąłem kolejną taką potę, patrz, rzucam w niego i to jest typie.
Bije mnie! Aaaa!
<laughs> Dobra, biję go, biję po prostu tutaj ziombala.
Ty. Ja mam plan. A nie, bo to jest TNT, tego na pewno nie mogę podkopać.
Stary, uhu, ale on poleciał!
Uuu!
Ej, stary, ja nie mam jak tam za nim skoczyć, chętnie bym to zrobił, ale po prostu nie mam jak, bo gość mi tutaj, wiesz, zwiał.
Niczym ptak!
Ej, nie mam perełek, teraz... A nie, w sumie poczekaj. Jeżeli by zrobić o tak,
No to coś tu wchodzi w grę.
o tak, wziąć tutaj sobie trzy perełki, no i zrobić o tak, hops, hops, no i zaraz zobaczymy, czy będę w okolicach Maciocha, bo na pewno się gdzieś tam znajdę, więc teraz się tutaj tepamy oczywiście na dół, okej. Jedna wpadła do oceanu, więc druga pewnie w lepsze trochę miejsce wpadnie. Ty, rzuciłem też drugą perełkę. Trochę mnie to martwi, że tylko w jedno miejsce zostałem tepnie. O nie, dobra, to były najbardziej zmarnowane perełki w moim życiu.
Więc tak, wbijamy na wyspę. Czy tutaj jest gdzieś Macioch?
Nie widzę go w ogóle.
Ty, on jest ciągle na serwerze, więc on gdzieś coś tutaj musi ciągle robić.
Coś tu musi być, ale go nie widzę w ogóle, serio.
Dobra, nie mam kompletnie pojęcia gdzie. Wykurzyliśmy go z jego własnej bazy, tylko stary, gdzie on jest? Powiedz mi, bo serio, nie mogę...
Opuścił w ogóle serwa, stary, wystraszył się chyba.
Stary, on się wystraszył!
Wystraszył się, opuścił serwer.
Oj, oj, to szkoda. Ej, jakby, serio, to totalna szkoda mi gościa teraz, serio. Więc co ja mogę powiedzieć w tym momencie, ziomki? Słuchajcie, ja myślę, że w tym momencie chyba ten filmik skończymy, bo Macioch się tak wystraszył, że opuścił serwer.
Poleciał z serwera.
Gang polski, czyli gang właśnie tutaj braci, tak się bardzo wystraszył, że opuścił serwer. Nie, ziomki, słuchajcie, w tym momencie ja ten filmik kończę, bo to jest taka beczunia.
XD.
I pamiętajcie, konieczna subskrypcja, konieczny tutaj dzwon, wpadajcie też na drugi kanał i Instagram, macie linki oczywiście w opisie, tutaj do kanału na ekranie. I cóż, to byłoby na tyle na tym filmiku. Do zobaczenia na następnej, trzymajcie się, do zobaczenia, no i cześć!